Odebraliśmy klucze do naszego wymarzonego mieszkania. Dobra, chodźcie, pokażę Wam, jak to mniej więcej będzie wyglądało. W całym mieszkaniu będzie mikrocement. Czy ktoś z Was też ma? Polecacie? Tu będzie salon, wrzucam Wam whisky. Tu będzie jadalnia, wielki stół, o którym zawsze marzyłam. Zobaczcie, jakie piękne okna. Są dwa przepiękne tarasy po dwóch stronach mieszkania, ale jeszcze nie zaprojektowane. Tu za mną będzie łazienka, będzie prysznic, będzie wolno stojąca wanna, a widzicie te kafle przy prysznicu, petarda. A zobaczcie, jakie wszędzie są wysokie drzwi. Tu zapraszam Was do naszej sypialni, gdzie łóżko będzie tak ogromne, że zajmie nam chyba cały pokój. A tu, jak widać, rozwaliliśmy ścianę, tam miał być kibelek, zamiast kibelka będzie garderoba. Ach, nie wiem, jak ja się pomieszczę ze swoimi rzeczami. Tu miała być ogromna garderoba, ale zaszłam w ciążę. Więc zamiast niej będzie przepiękny pokój Franka, pod którego zmieniliśmy cały plan mieszkania. A jakie wasze życiowe plany zmieniły wasze dzieci? Dajcie znać w komentarzach. Franek wrócił do normy chyba ze swoim snem w nocy. Spał nam wczoraj od 21 do 5 rano. O 5 rano dopiero budził się zjeść. W związku z tym i nasz komfort snu był o dużo lepszy. A jak jest duży komfort snu, ja zapadam w ten taki swój głęboki, to ja mam, słuchajcie, takie sny. To, co mi się śni, to przysięgam, to jest nieemisyjne, żeby to w ogóle opowiadać. Ja byłam dzisiaj po prostu zażenowana, jak mój mózg <laughs> miksuje i zbiera informacje i wrzuca mi je później w postaci takich snów. Tragedia. Czy jest jakaś pełnia, czy coś? Nie wiem, coś się dzieje z księżycem. Po prostu serio. Wow. Wczoraj dokonałam pierwszego kroku ku temu, żeby podróżować sama z małym. Usiadłam z przodu z Matim, <clears throat> jak jechaliśmy do znajomych. I słuchajcie, to nie ma różnicy, czy ja siedzę z przodu, czy z tyłu. Serio, ja myślałam, że to ma znaczenie, że ja siedzę z tyłu, to wtedy mały jest spokojniejszy. Nie, jak on wpadnie w ten swój płacz, to nie ma znaczenia, czy ja jestem z tyłu, czy nie. Wczoraj na przykład było tak, że siedziałam z nim z tyłu, płakał, a jak siedziałam z przodu, to po prostu sobie z tyłu zasnął. Więc jest już duża nadzieja, że naprawdę niedługo się odważę i pojadę gdzieś z nim sama. I wiem, że to po prostu będzie dla mnie game changer, że zmieni swoje <laughs> codzienne życie, że je urozmaicę, że będę mogła pojechać sobie gdzieś na spacer w jakieś inne miejsce, że będę mogła pojechać sobie do znajomych i tak dalej, więc naprawdę już jestem bliska tego. Myślę, że to się wydarzy niedługo. No.
Trzymajcie kciuki. Kocham, ludzie mi wysyłają petycje. Tutaj soundtrack macie, bo się bawimy. Ludzie wysyłają mi petycję. Karolina, nie trzymaj, błagam, tak tego mikrofonu, jak będziesz do nas mówiła, bo nie będziemy cię oglądać. Czyli nie mogę tak robić, tak? Czekajcie. Nie mam teraz nic pod ręką. Hejka, moi drodzy, dzisiaj u mnie na Instagramie opowiem Wam, tak nie robić. Dobra, nie będę. Kupię taki, żeby go przyczepiać. Promise. Ziomek, jesteś tam? Halo? <laughs> Kocham. Franek, bez dwóch zdań jesteś najlepszym ziomkiem na świecie, wiesz? Jednym z dwóch. I tak. Właśnie wróciłam do auta z ściągania miar z mojego jakże jeszcze kobiecego ciała. <laughs> Tak, ściągamy miary, będziemy szyć, ponieważ zostałam zaangażowana do pewnej misji, o której Wam niedługo powiem. W zasadzie jest to ciekawa misja, już pod koniec czerwca. Będzie ciekawie, takie troszeczkę aż mi wzięło na wspomnienia, ale o tym jeszcze Wam opowiem. Boże, przepraszam, wszystko Wam powiem, co i jak. W każdym razie szyjemy. Szyjemy. Jestem bardzo ciekawa, co nam wyjdzie. Ale myślę, że będzie top. Ale zamulona pogoda. Jejku. Mieliśmy drzemkę wszyscy razem. Tata poszedł naprawiać plecy, a my przedłużamy trochę tą drzemkę. Zabawami, tak? Leniuszkowymi. Pokaż, jak potrafisz ładnie stópki trzymać, no. No pokaż. Pięknie. Tak jest.